Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałbym zaprezentować Ursusa trzydzieści pięć dwanaście po modernizacji lub zwał jak zwał tuningu. Jest on przystosowany do sadownictwa. Projekt autorski. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszam. Z przodu mamy przedni tuz. Udźwig teoretycznie siedemset pięćdziesiąt kilo. Podnosi do dołu, podnosi traktor bez problemu do góry. Myślę, że się dobrze sprawdzi. Firma Sad Dream, jak widzicie, porządne wykonanie. Niedużo odstaje od przodu. Wspomaganie założone dodatkowo. Wyjścia hydrauliczne, rozbudowa w sadownictwie jest to teraz bardzo istotne. Lampy z Chin ściągnięte, AliExpress. Chlapacze od ciężarówki. Fajnie się to komponuje, myślę. dwadzieścia jeden przewodów hydraulicznych. Musi robotę robić. Ktoś dwa rozdzielacze, jeden na tył, drugi na przód, jakby kogoś interesowało. Tu mamy zasilanie na czerwono. Z drugiej strony jest odpływ oleju. Tutaj mamy podnośnik i tu jest też drugi odpływ, bo dwa rozdzielacze teoretycznie muszą mieć dwa odpływy. Tu jest podłączone, połączone zasilacz, rozdzielacze są N-ką, N, i drugi rozdzielacz jest podłączony pod P, praca, pompa. Tak, próbowaliśmy różne konfiguracje, ta się okazała najlepsza. Powrót jest T, czyli tank, zbiornik. I tutaj tak samo jest zrobione. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Kokpit uległ też modernizacji. Guziki stalowe ściągnięte też z Chin, AliExpress. Tu mamy ładowarkę oraz oprócz ładowarki możemy sobie podejrzeć, ile jest stan naładowania akumulatora. Wszystko zostało pomalowane, zapodkładowane. I tak to, tak to wygląda. Z dziewięćdziesiąty siódmy rok ciągnika. No i sobie możecie zobaczyć, jak to wygląda jeszcze raz dookoła.
Cięgno hydrauliczne wzmocnione, grubszy tłok jest, robi robotę. Błotniki tylne firmy Naglak. Czekam jeszcze na kabinkę z ogrzewaniem, więc myślę, że będzie ciepło, miło i przytulnie. Dziękuję bardzo za sąsiadom za pomoc. Bez nich ciężko byłoby to zrobić. Pozdrawiam.